Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku na kanale z G4. Oczywiście kilka dni przerwy było, długi weekend, niestety nie było mnie w mieszkaniu, także nie nagrywałem openingów, ale chyba nic nowego na G4 się nie pojawiło. YouTube jeszcze nie eksplodował chyba, chyba że już eksplodował, ale nic o tym jeszcze nie wiem. Także my dalej testujemy sobie skrzynki na trybie Cougar. Zaraz sobie spojrzę, co mamy kolejnego w kolejce. Oczywiście kodzik promocyjny LookAss daje wam 5% bonusu do wpłaty skrzynki Milspec na start. Teraz macie 10%, bo jest promocja. No i pamiętajcie, że strona jest dla osób tylko pełnoletnich, a osoby pełnoletnie grajcie też z głową. Zobaczymy, czy trafię sobie z Milspec'a coś innego niż P90 Grim, bo jest na niego 50%, no i jest tak 9 Fubar, także spoko. I tak i tak złoty 40, także całkiem spoko, prawie skrzynka wyszła na zero. Otworzymy sobie dzienną skrzynkę. No nie otwierałem jej kilka dni, także może coś fajnego teraz dropnie. No okej, 5-7, 11 zł, całkiem w porządku. Dalej zatoki zarąbane, ale no cóż, jakoś trzeba żyć. <clears throat> Także mamy te skrzyneczki exp. Nie będę sobie otwierał, mam tylko jeszcze jedną diamentową. Pokażę wam, że w platynowych macie na przykład już koce, rękawiczki i tutaj skiny czerwone, które już raczej tyle nie kosztują, chociaż ten Printstream może kosztować te 133 zł, ale no ten 5-7 na pewno już kosztuje zdecydowanie więcej. Właśnie też nie patrzyłem na ceny skinów, jak wyglądają aktualnie po tych 4 dniach, bodajże jak mi nie było, chyba trzech, nie, trzech. 3 dniach. Także zobaczę sobie w sumie po nagrywkach, jak to wygląda. Dobra, to testowałem. Disco nie testowałem. No nie testowałem disco, też dzisiaj testujemy sobie disco. Na disco chyba jest Printstream, prawda? Czy to jest Mecha Industries? Nie, to jest Mecha Industries. Mecha Industries kosztuje 1200. Nice. <clears throat> To jeszcze jest Akacz Point Desire Factory za 200, za 200, za 2000. Ja bym za niego więcej niż 200 nie dał. <laughs> Ale okej. Jest tylko w takim stanie, nie ma innego. A nie, to jeszcze jest Well Worn za 188. To całkiem sporo w górę poszedł ten skin. On taki drugi nie był. Ciekawie, ciekawie. 4 skrzynki sobie dam na początek. To jest 6 stówek, także całkiem sporo. Mam nadzieję, że coś fajnego dropnie. No ten akacz, no bo ta MK za tysiaka mogła wypaść, nie powiem, że nie. O, to jeszcze M4 Koszmar. To był chyba jeden z moich pierwszych skinów do M-ki, takich właśnie fajniejszych, że tak powiem. O, 5-7 Angry Mob za 230.
Ceny dalej jeszcze są stare, widać. A szkoda. Niestety nic mi nie wylatuje taniego, <laughs> dlatego ja to przegram. Bo oczywiście mam Undera. Myślałem, że właśnie na koniec to wyleci też Bandurze MK. To było idealne. Tak Pago trafia MK, Bandura trafia MK. To bym sobie wygrał, a nie, tak to niestety no nie siadło. I teraz nie wiem, czy dać tryb normalny, czy zmieniać ten tryb, czy zostawiać sobie underdoga, jeszcze raz spróbować underdoga. Spróbuję może jeszcze raz underdoga. Zobaczymy, może coś fajnego wyleci. Ile to w ogóle mamy? Sprzedałem wszystko. Chyba tysiaka miałem około. Nie ma tego potwierdzania teraz. Czy na pewno trzeba wszystko sprzedać i jest kwota wyświetlona. Okej, na szczęście Battle-Scarred. Ciemniejszy kolor to było wiadomo od razu, że jest tańsze. No tutaj 5-7. Nie dobrze. Okej, Bengal Tiger u niego. Teraz ja mam mniej czy Pewor? Chyba Pewor ma niestety mniej. No niestety, trzy dychy różnicy, ale te bitwy też tak za dużo nie oddają. Tutaj razy dwa. Profit. Nie wiem, czy on zmieniać ten tryb, bo ja czuję, że ja zmienię ten tryb i ja wygram Mandara, nie? To jest moje szczęście właśnie. Kilka dni nie otwierałem, wracam. Szczęście nie przybyło. Niestety, no, tak jest. No i dobra. <laughs> O kurde. No to mocny start. Mocny start. Ciężko będzie to wygrać. I ja już tu widzę, że Undera bym wygrał, nie? No nie mogę. To jest niesamowite. Nie, nie może tak być, no. Nie może tak być. Daję na czterech i normalny tryb i musi mi coś wylecieć. I nie mogę ciągle przegrywać, chyba. Muszę zobaczyć historię, jak wyglądają moje bitwy. Ale chyba same przegrane mam. Te na trybie Cougar naprawdę nie oddają. No ten USP będzie najdroższy. A nie Well Worn jest. Teraz co? No 5-7. Spoko. Przydałoby się jakiś jednak lepszy dropik. Ale ja tak to wygram, to będę szczęśliwy, nie? Tylko dajcie mi wygrać. Oj. No właśnie, dobrze, dobrze mi się wydawało. Jeszcze nie wygrał Bandura, tylko Pago. Co on trafił? Chyba tego PK. Tak? On go trafił? Nie. Co on miał za skina? On miał tego USPK na pewno, ale co jeszcze? To dał wygraną. Musimy to przeanalizować jeszcze raz. No cóż.
Nie wiem, może klasycznie 3 na 3. Coś musi w końcu chyba oddać. Disco jest po prostu tak pechową skrzynką dla mnie, że muszę ją omijać z daleka. Dobra, to na razie wygląda. Start taki 2 na 10. No i teraz musi coś wylecieć mocnego, żebym wygrał. No nie wylatuje, <laughs> więc nie wygram. No siadby under. Siadby under. Okej. Okej. Zobaczmy sobie może Exchangera. Bo szczerze już mi się troszkę nie chce otwierać tej skrzynki, bo średnio oddaję. Zobaczmy najtańszą kosę, jak tam ceny. 290. Okej, czyli kosy chyba troszeczkę spadły. Covery są już jakieś? Odblokowali, odblokowali. No, covery całkiem spoko mają ceny. Bo sporcik jest, ale w StatTraku. Okej, no czyli to się jakoś mniej więcej ustabilizowało. Sobie jeszcze zobaczę później, jak to wygląda na Steamie. Także wpadajcie na Discorda. Link w opisie macie. No i co? Like, subik, komentarz. Do zobaczenia, cześć, pa, yo.